Za mną stoi Land Rover Evoque z rocznika 2020, przebieg 111 tysięcy, dwulitrówka, napęd na wszystkie cztery koła. Mówią, że idealny samochód dla pań, choć ja też bym nim jeździł. Samochód ma szkodę z lewej strony. Zderzak, błotnik, drzwi, drzwi. Przednie drzwi do uratowania, tylne drzwi może, choć w sumie bym je wymienił. Błotnik 50-50, zderzak wiadomo rozwalony, ale co ważne, w środku nie uruchomiła się pirotechnika i mamy wszystko w nienagannym stanie. Ciemne skóry, wirtualny kokpit, bardzo fajna konsola środkowa, no ale to w sumie jak w każdym Land Roverze. No i tak jak widzicie, wersja jest taka Black Edition. Wszystkie elementy są na czarno, napisiki na czarno, dolne dokładki w piano blacku, ciemne szyby nawet ktoś sobie przyciemnił, no ale wszystko tutaj mamy fajnie i kamerkę mamy z tyłu w rekinku. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Zazwyczaj kamerki mamy albo tu, albo gdzieś w zderzaku, ale to teraz jestem zaskoczony. Mamy dwie kamery z tyłu. Jedną mamy tutaj, a drugą mamy tutaj. Jak to mówią, co dwie kamery to nie jedna, plus czujniki, czujniki 360 stopni. Wszystko po to, żeby samochód był bezpieczny i żeby można było nim bez problemu parkować w ciasnych parkingach centrów handlowych. Samochód kupiony z naszej grupy z najciekawszymi ofertami za 13 250 dolarów w opcji kup teraz. Zainteresował Cię? Pisz do nas śmiało, a znajdziemy dla Ciebie także takie ciekawe oferty.